Widzowie, w dzisiejszym odcinku przekażę wam najnowsze informacje dotyczące nowej aktualizacji. I tak, będzie nowa aktualizacja, odbędzie się ona około osiemnastego stycznia, w datę powstania pewnej miejscówki, na którą każdy z, z nas czeka. Oczywiście mówię tutaj o Tilted Towers, bo właśnie ta miejscówka ma powrócić wraz z aktualizacją. I, i po prostu w dzisiejszym odcinku powiem wam o tym trochę więcej. Zaczniemy sobie najpierw może od tego, co dzieje się yy, właśnie teraz na mapie, a nie to, co stanie się dopiero za praktycznie dwa tygodnie, czyli właśnie tego osiemnastego stycznia. Yy, w tym momencie mamy już trzecią falę, yy, trzecią falę po prostu topnienia śniegu. Teraz będziecie mieli wyświetlone na ekranie, jak to wyglądało na początku, a jak to wygląda teraz. No i jak widzicie, jest tutaj dosyć duża różnica poza po prostu w tych naszych y, tutaj zaśnieżonych terenach y, do prawdopodobnie właśnie osiemnastego stycznia lub też trochę później totalnie zniknie nam śnieg z mapy. I tak jak wam to mówiłem na początku, na przeciekach, na live'ach z nowego chapteru oraz w ciekawostkach i tam informacjach, to co mówiłem wam na początku tego chaptera, jak nagrywałem odcinek, właśnie tak mówiłem, że to stopnieje i odkryje, odkryje nam prawdopodobnie nie tylko jedną miejscówkę taką jak Tilted Towers, ale też na pewno będziemy mieli więcej jakichś ukrytych miejscówek pod śniegiem. Przed chwilą właśnie wam mówiłem o tych fazach topnienia śniegu. Czwarta faza nastąpi dziesiątego stycznia, czyli za y, dwa dni, jak wy to oglądacie. Więc już może sami, może nawet zauważyliście, możecie napisać w komentarzu, czy właśnie zauważyliście zmiany na mapie w postaci topnienia śniegu, czy dopiero teraz się o tym dowiedzieliście, więc jeśli teraz dopiero się dowiedzieliście, to możecie strzelić łapkę w górę, e, e, subskrypcję, no i wiecie, o co chodzi. Oprócz tego, e, z, wraz z aktualizacją, bo teraz powiem o niej trochę więcej, zostanie wprowadzone wiele rzeczy. Po pierwsze, być może zostaną wprowadzeni nowi henchmeni. Nowi henchmeni są y, trochę związani z fabułą, ale o tym też zaraz powiem. Oprócz tego dostaniemy także nowy granatnik, w sumie nie nowy, tylko oprócz tego dostaniemy także granatnik, który mogliśmy widzieć już w wcześniejszych sezonach. Został on niestety usunięty. W sumie nawet nie pamiętam kiedy, ale prawdopodobnie powróci wraz z aktualizacją, chociaż są to dopiero y, przypuszczenia, więc to się jeszcze może zmienić. No i oczywiście przez w sumie większość tutaj chyba widzów moich wyczekiwane dinozaury. Dinozaury, y, chodzi mi tutaj o tego takiego, nie wiem, dla mnie to wygląda trochę bardziej jak jakiś Pokémon czy coś. No zresztą wiecie, o co mi chodzi, to ma wejść do gry. Yy, prawdopodobnie będą się one respić właśnie na terenie tutaj, tego, tutaj tej dżungli, schronienie, Jonesowie, Daily Bugle i tak dalej, i tak dalej. Teraz opowiem wam trochę o fabule tego sezonu. Jak wiecie, tutaj w tym miejscu, gdzie teraz wam pokażę, mamy pierwsze, e, pierwsze wiertło. Tutaj właśnie to, to jest wiertło, które wykopało się stąd, z, po prostu spod ziemi. Takich wierteł będzie chyba jeszcze sześć albo siedem. Teraz będziecie mieli na ekranie rozmieszczenie ich na mapie.
E, no i ogólnie chodzi tutaj o to, że doktor Sloan, która podczas eventu została w jaskiniach, yy, jakby pomiędzy wyspą z chapteru drugiego i wyspą z chapteru trzeciego, czyli obecnego, e, tam gdzie był właśnie punkt zerowy w tych jaskiniach między tymi dwoma połowami, jakby stronami w sumie nawet y, tej wyspy. No i teraz wraz z henchmanami, prawdopodobnie będziemy także mieli tam tych nowych henchmanów, o których wspominałem przedtem, będą się wykopywać. Być może będą chcieli przejąć mapę, chociaż jest to jeszcze niepotwierdzone, ale no taka jest moja teoria. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja wiem tylko tyle, że na pewno się wykopią. A czy przejmą mapę, to już jest e, dosyć odległe w sumie przypuszczenia. Dosyć odległe przypuszczenia to są, widzowie. Teraz jak widzicie, macie tutaj e, filmik z tego, e, jak wyglądają dinozaury. Mamy tutaj tego nowego Mandaloriana. Nie wiem w sumie, jak ten skin się nazywa tak prawidłowo. Dobra, ich sobie zostawimy może, tych gości. E, No i właśnie ten Mandalorian wylatuje z jakiegoś kanionu. Jest to prawdopodobnie dziura. O kurde. No to tak to się kończy, jak sobie mapę odpalacie. Dobra widzowie, ja już jestem w kolejnej gierce. Przedtem jakiś osobnik nam przeszkodził. Przeszkodził w nagrywaniu tego odcinka. Nie pozdrawiam tego człowieka. To zaraz wam jeszcze raz wyświetlę ten filmik. Macie teraz na ekranie ten filmik. I tutaj to polega na tym, że na mapie tutaj gdzieś w tych okolicach mamy taką dziurę, właśnie taki kanion. Tylko nie wiadomo, czy to jest na pewno na mapie, czy to nie jest przypadkiem e, gdzieś po prostu inaczej, w innej w ogóle miejscówce. Może tutaj to gdzieś jest, na tym śniegu, nie wiem. Możecie napisać, co tym sądzicie, ale w każdym razie jest on na biomie pustynnym, więc może to oznaczać, że głównie występują te dinozaury na biomie, na biomie pustynnym. Chociaż jest to dosyć sprzeczne z okładką tego chapteru, ponieważ widzimy go na zwykłym biomie, tego dinozaura, oraz ze zwiastunem, gdzie widzieliśmy tego dinozaura koło wiatraków. Dlatego tą tutaj teorią bym się nie kierował, bardziej tym, że są te dinozaury w takich oboz obozowiskach. Wygląda mi to trochę, tam w ogóle mamy banana, nie wiem, czy go widzicie. Mamy tam bananka i on tutaj, nie wiem, siedzi na jakimś tronie, jeśli tak mogę nazwać. Nie wiem, o co tu chodzi, ale w każdym razie są to takie bazy, być może tam będą jacyś henchmeni. I mamy tam bossa w postaci dinozaura. Pewnie tam będziemy mogli go zabić i tak dalej, pozyskać z niego jakieś dobre itemy. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o temat dinozaurów, z tego co póki co wiemy. Teraz na koniec tutaj mała ciekawostka co do Winterfestu. Jak wiecie, mieliśmy tryby kreatywne właśnie co do Winterfestu. I teraz gracze, którzy spędzili co najmniej dwie godziny właśnie na tym, na tych mapach kreatywnych Winterfestu, tam były w zakładce e, zmieniane trybu, był właśnie tam Winterfest, dostali cztery przedmioty. Jedną emotkę, E, jedno graffiti i dwa sztandary. Sztandar z napisem dwa tysiące dwudziesty drugi, sztandar z ciastkiem oraz dwoma takimi, wiecie, e, tymi takimi laskami słodkimi, tymi typowo świątecznymi. E, graffiti z lamą świąteczną oraz oczywiście tego ma-, dziadka do orzechów mamy w postaci emotki rzuconej, czyli emoji. Więc myślę, widzowie, że to byłoby na tyle w tym odcinku, więc jeśli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, możecie napisać w komentarzu, czy lubicie takie newsy, czy po prostu e, cieszycie się czasami, że wrzucam odcinek, w którym wam mówię, co i jak będzie w następnych aktualizacjach, sezonach, czy też nawet rozdziałach. Dlatego wbijajcie na Discorda, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. To tyle, ja się z wami żegnam, no i siema.